Witam wszystkich. Pompa oddana do użytku. Pompa, która będzie grzała nam bufor 1000 litrów. Mieszkanie mojego syna. Dom 150 m2. Po podłodze użytkowych może około 140 m2. Połączenie dwa źródła ciepła. Niezależne jedno źródło ciepła od drugiego. Na dzień dzisiejszy chciałem Wam tylko pokazać, że po prostu pompa ciepła działa, że jest zadaszona. Porządna podstawa, stopy amortyzujące, żeby nie było wibracji, takie porządne. No to możemy iść do środka, zobaczyć, jak w środku wygląda jednostka wewnętrzna, to jest zewnętrzna. Wszystko skonfigurowane tak, by jak jedno grzeje, to drugie nie grzało, a jak drugie grzeje, to żeby to pierwsze nie grzało. Tak wygląda od środka. Jeszcze jest dużo miejsca, można coś tutaj wymajsterkować. Tutaj jest jednostka wewnętrzna z zasobnikiem na wodę i ciepła woda użytkowa jest ustawiona na 50 stopni. Tak wygląda między buforem a zasobnikiem.
Doszło parę rur, w sumie 4. Wszystko jest bezobsługowe. Nie palimy w kominku. Pompa ciepła sama sobie grzeje ciepłą wodę użytkową i bufor. A jak odpalimy w kominku, to pompa nie zagrzeje nam bufora. Pompa ciepła jest ustawiona na grzanie ciepłej wody w buforze 45 stopni, dlatego że wyższa temperatura to gorsza sprawność pompy ciepła. Tutaj jeszcze mamy troszkę rurek i ściana i to jest wszystko. Więc tak wygląda kotłownia mojego syna. Na pewno jeszcze jakiś film nagram, jak jest zrobiony prąd, ciepła woda użytkowa, no i jak to się w ogóle sprawdza w praktyce. Także wszystkim dziękuję za obejrzenie tego filmu, tej kotłowni z pompą ciepła Vaillant. Także jeszcze raz życzę miłego dnia i odpoczynku.